Cześć, ja nazywam się Konrad, a to jest Pyszna Szama. Każdy z nas pewnie był na diecie, na diecie byłem i ja, zrzuciłem parę kilo, ale mniejsza o większość. Chodzi o to, że na tej diecie wymyśliłem mega szybką, prostą w przygotowaniu sałatkę. Koniecznie zostań ze mną. Rukola. Koktajlowe pomidory. Ogórek. Odrobina cebuli. Szczypta pieprzu. Szczypta soli i tuńczyk. Ja wybieram ten w oliwie. Oliwy oczywiście nie wylewam, tylko polewam nią właśnie te wszystkie warzywka, a tuńczyka na wierzch. I takie to proste, w bardzo szybki sposób macie pyszną sałatkę. Jak jesteście na diecie, możecie ją jeść, jak nie jesteście na diecie, to też. Dzięki za oglądanie, zapraszam na kolejne odcinki Pysznej Szamy i koniecznie pamiętaj o subskrypcji tego kanału. Hej!